Dzień dobry, witam Państwa na konferencji Ogólnopolskiego Komitetu Wyborczego Wyborców Bezpartyjni Samorządowcy Normalna Polska w normalnej Europie. Tematem dzisiejszej konferencji jest niepotrzebna walka Unii Europejskiej z emisją dwutlenku węgla. Proszę o zabranie głosu lidera listy, pana Przemysława Grzegorka, Gwardia Korwina.
Dziękuję. Mam tu ze sobą fragment tego, czego się uczyliśmy na lekcji biologii, gdy byliśmy, każdy z nas był w szkole podstawowej. Chciałem też zauważyć, że zazielenienie Ziemi właśnie dzięki procesowi fotosyntezy wzrasta. W ostatnich kilku latach wzrosło o 15%. Jest to bardzo ważna sprawa, gdyż ostatnimi czasy w miastach się akurat likwiduje zieleń, więc trochę tu jest sprzeczność w tym przekazie, że niby chcemy walczyć z dwutlenkiem węgla. Dwutlenek węgla jest naprawdę nam bardzo potrzebny. Gdyby go nie było, praktycznie byśmy jako ludzie byśmy nie istnieli. Zgodnie z procesem fotosyntezy dwutlenek węgla jest potrzebny roślinom, które wykorzystują do przetworzenia tego wraz z wodą, którą pobierają z ziemi, z gleby lub z powietrza i wytwarzają tlen. Więc tu jest wielka sprzeczność, nie zgadzamy się na straszenie ludzi dwutlenkiem węgla i musimy ten proces odwrócić. Dlatego też apelujemy do dziennikarzy wszystkich redakcji, aby o tym mówić jasno i klarownie. Dwutlenek węgla jest nam potrzebny, bez niego zginiemy i nie ma czegoś takiego, że on nagle tak wzrośnie, że nam zaszkodzi. Jeszcze jest jedna sprawa. Dlaczego w Unii Europejskiej są planowane likwidacje nauczania o procesie fotosyntezy? Dlaczego z muzeów są usuwane skamieliny, które zawierają informacje, że kiedyś w poprzednich epokach, w poprzednich erach było dużo więcej dwutlenku węgla i to było wszystko było na korzyść akurat, bo wtedy były gigantyczne, prawda, rośliny, gigantyczne zwierzęta, więc też dwutlenek węgla by nam polepszył jakby proces żywnościowy, tak? To by było, jeśli chodzi w tej kwestii, chyba wszystko. Dziękuję. Czy są pytania może?
Jakie działania chcielibyście Państwo podjąć?
Edukacyjne. Musimy zacząć edukować społeczeństwo, że ta narracja o śmiertelności dwutlenku węgla, że nagle nam wzrośnie z 0,4% do powiedzmy do 0,5%, to nie jest jakaś zabójcza ilość, która nam tu może zaszkodzić. To jest po prostu znikomy procent. Poza tym wahania pogodowe nie są zależne tutaj od naszych działań na Ziemi, tylko wszystko odbywa się na zasadzie pola magnetycznego, które jest przesyłane ze Słońca. Ten proces się odbywa co około 10 lat. To na przykład możemy zauważyć w tych latach, gdy mamy zorze polarne nawet widoczne w Europie czy w Polsce. Dziękuję. Dziękuję.